This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Siema, siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy kolejny raz w Minecraft Survival i mam nadzieję, że zostawicie tego lajka tam na dole, bo mi będzie bardzo przyjemnie, ale mam nadzieję, że wy nie zapomnieliście o zostawieniu subika tam na dole i komentarza, że, bo chciałbym wiedzieć, co nagrywać, co robić, może nie wiem, kiedyś by nawet Fortnite wleciał z kolegą, a więc zostawiajcie lajki, lajku, kurde, jak będzie dużo lajków, to nagram Fortnite'a. I z-, dzisiaj tak, yy, kiedyś sobie tak po prostu bez celu pochodziłem i mam dla was taką dobrą wieść. Widzicie tą górkę? Widzicie tą górkę? To ja wam coś pokażę, jak będę za tą górką. Widzimy się za chwilkę. Dobra, już jestem na drugim końcu tej górki i patrzcie, co mi się udało znaleźć. Za trzy, dwa, jeden. Tak. Druga wioska do splądrowania. Jeszcze jej w ogóle nawet tutaj no nie chciałem patrzeć. I dam, dam, dam. Świątynia. Pójdziemy do niej po T N T. I do cave'u. Tak, tak, tak. I będzie w ogóle dla was taka mała niespodzianka, ale zdradzę wam troszeczkę. Mój kolega będzie miał swój komputer, więc ten serwer owszem dalej będzie, ale stworzę inny, żeby mógł ze mną grać. Jeśli mm, wiecie, znacie się na tym, to weźcie mi w komentarzu napiszcie, jak z trybu jednego, yy, jednoosobowego dać, żeby kolega mógł grać, bo ja widziałem na YouTubie, że udostępnij przez LAN tutaj i tak dalej. I tutaj teraz wam w lewym dolnym rogu wam pokazuję lokalna gra hostowana na porcie pięć zero trzy osiem zero. Mój kolega próbował to zrobić i nie działało, taki inny owszem. No ale nieważne, najpierw trzeba to splądrować. Od samego początku do samego do końca. Ale mi głowa swędzi. Tutaj co mamy? Skrzyneczki. Uuu, emeraldy. Nie no, gites, gites, gites. Mi się to tam podoba. Wiecie, co możemy zrobić? Zwiedzić tutaj takie okolice, żeby, no wiecie, wiedzieć, z czym to się je. Bo fajnie by tutaj było, nie wiem, mieć wieżę pillagerów. No. Napiszcie w komentarzu, czy wy by w ogóle chcieliście taki odcinek z zwiedzania tego wszystkiego. Kurde, tutaj niczego nie ma. Dopiero była jedna skrzynka, chyba już zwiedziliśmy pięć domków. pięć, cztery, jakoś tak. O, przepraszam was.
Teraz trzeba... Mm, ciekawe, czy coś u góry będzie? Tutaj czasami jest skrzynka, ale... Nie tym razem. Uuu, ale tutaj... No, sianko może być, chlebki. Dobrze jest. A na górze nic, to trzeba na dół. Pip. Co teraz? Teraz tutaj. Dzień dobry, witam. Dzień dobry. U, krówki. Znaczy, no, krową to ty nie jesteś. Fiu. Aha, czyli stąd się nie da wyjść. Nie wnikajcie, dobra. Y, o, dzień dobry, panie bibliotekarzu. Uhuhuhuhuhu. No, to będzie ciekawe, co tam będzie. Może diaksy będą, a może nie. A może będą, a może nie. Dobra, idziemy tutaj, tylko zrobię sobie najpierw tarczę, bo tam mogą być mobki, wiecie, tam jest ciemno. Oskar, co ty robisz? Nie, no. Wy to widzieliście, dobra. Crafting ze sobą bierzemy, owszem. I pędzimy. Ja, os- ja oczywiście tam nie byłem, więc naprawdę, nawet sami sobie to zobaczycie, że te skrzynki są pełne. I nawet tutaj nie ma żadnej dziury, ani nic. Ej, a jest tutaj może coś jeszcze? Jakaś jedna wioska? Chyba nie. Chyba tylko już las świerkowy i ten zwyczajny. Dobra, dobra. Którędy to się wchodzi? Przepraszam bardzo. Ciup. Będzie tu coś? Jakiś mobek? Nie. To się chyba... Nie, to się tutaj właśnie. Bo tu jest taka półpłytka, nie? Jak na nią wejdziecie, to te całe T N T wam wybucha. Taka ciekawostka. I możecie sobie te całe T N T wziąć. Tak jak ja to robię. I chwila to powiedzieć. Dobra, dobra, jest dobrze. I pierwsze... Do, mm, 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 dobrze. Dobra, dajcie mi to. Nie, tego nie potrzebujemy. To sobie weźmiemy. No, tam sztabki żelaza, to tam zawsze sobie mogę. Uhuhu, no i... Tylko szkoda, że jeden diament. Szkoda, że nie więcej. I... Eee, spodziewałem się czegoś więcej, nie ukrywam. No ale... Czego można od życia? Życie jest takie, jakie jest. I co? Idziemy do góry.
Mm, budować mi się nie chce. Dobra. I pyk. Więc, ej, jest tu coś jeszcze w ogóle, czy tak niezbyt? Chyba już niezbyt. Kłopoty. Ale brzuch boli. Ała. Możecie zostawić lajka, że z bolącym brzuchem nagrywam dla was. Żebyście wy, moi drodzy widzowie, mieli co oglądać. Dobra, czyli to jest już zlutowane, ale... Nie, nie połączylibyśmy tych wiosek chyba nigdy w życiu. Patrz, ja nawet, no, nie mam jak gamemoda wpisać, jak sami tutaj widzicie. Więc ja nie oszukuję, ja z wami gram na fair. Ja tego nawet nie miałem jak zbudować. Tej tutaj świątyni, tak zwanej. Ale to mi jest niepotrzebne. To mi też nie jest potrzebne. Po co ja to mięso wziąłem? Ale jestem mądry. Ale wiecie, co nam się jeszcze może przydać? Bo tutaj obok, niedaleko, za tą górką, czyli koło naszej wioski, jest lawa pulka. A jak dobrze wiecie, to z, law z lawa pulki można zrobić portal do Netheru. Co robimy? I patrzcie, nawet tutaj mam zapalniczkę. Kurde, tutaj, gdzie ona jest? A tutaj jest. Sześć. I tak, kolega mi pokazał, jak odpalić, ile co ma tam, wiecie, wytrzymałości, nie? I dzięki, serduszko dla ciebie, Szymon. Dobra, gdzie to było? Gdzie to jest? Halo, gdzie jesteś, lawa pulko? Halo. To, i tak, chyba tędy przechodzi... No, tędy przechodziłem. No tutaj jest lawa pulka. Pff, Wociub. Ledwo tego teraz zrobiłem, ledwo. Dzień dobry. Witam. Jak tam pani życie mija? Ja to, czekajcie, bo to się robiło tak, nie? Raz, dwa, trzy. Bok. To się tak robiło? Jakoś tak? Siup, nie, bo ja lawapulkę zepsuję. <laughs> Ale jestem mądry. <laughs> I przepraszam was, ale mam katar, niestety. I to się robiło tak. I teraz pyk. Łociup, ale ja jestem nie mam.
Mhm. Okej. To robi wrażenie. Jak to zbudować? Dobra. Ja to robię po <laughs> swojemu. Yy, to mam mieć dwie szerokości. Dobra. Kurde, trzeba coś zjeść. Amu, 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 szamu, szamu, szamu. Ciup, nie. Gaś. Dobra, dobrze jest. To mam mieć. Ciup, creeper. To. Sytuacja jest opanowana. Aha. Nie, dobrze jest, dobrze, dobrze. Dobra, już jestem. Portal. Czy będzie zrobiony? Czy jest zrobiony? Czy w ogóle mam jakieś szanse go zrobić? Nie wiem. I tak, pierwszy raz robię <laughs> portal w taki sposób, bo zawsze to wiecie. Ym, no, dałoby się niby wykopać, nie? A, ale... Czy ja to serio muszę robić od nowa? Czekajcie, spróbuję to tak wykopać. Widzimy się za niedługo. Dobra, wykopane! Jest! O, ciup, dajcie mi porady w komentarzach, jak to robić. Jak to Tobiasz robi w pięć sekund, a... A ja robię jak robię. Ciup, ale jestem niemądry. Hmm. Jak to zrobić? Jak to Tobiasz robi? Co on to robi na cztery wysokości, czy jak? Halo? Bo ja tak słabo to rozumiem. Dobra, walić. Niech tego nie będzie, trudno. Dobra, bieremy. Zapalniczka. Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. Dzień dobry. I idziemy. Jeny, jak ja się spociłem, żeby zrobić zwyczajny portal do Netheru. I co, bazalcik będzie? Czy... To może by był bazalt lepszy, ale... Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, ale my mieliśmy iść do cave'a, nie? Trzeba się przespać. Oj, trzeba.
Gdzie my jest? Tam trzeba iść? I tam? No tam, tam trzeba przejść. Dobra, widzimy się, jak będzie dzień. Dobra, jestem. Yy, mamy T N T. Trzeba się teraz wkopać na... Mam, mam pochodnia. Ja nawet węgla nie mam. No to... Świetnie, Oskar, fajnie, fajnie chcesz nagrywać odcinek, świetnie. Yy, ach, yy, yy, dzięki z... Jak się przestraszy... Jak się przestraszyłem. Czekajcie, ustawienia, yy, ustawienia graficzne, jaskrawa. Yy, dobra, walić. Widzimy, widzimy. Węgiel spotkamy po drodze. Tak, tak. Mm-hmm. Tutaj ciężko coś widać. No, jakiś węgiel już się chyba powinien trafić, nie? O, tutaj nie. Nie, to tutaj tego nie ma, tego gravelu walonego. A jakby wiem, co mi możecie powiedzieć, że to będzie głupie, co ja zrobię. Ale jak będzie ta... Ciup. Dobra. I mamy węgiel. Ale fajnie się bawię. E, dobra, mamy dziesięć patyków i kij. Dobra, mamy cave'a i tak, idziemy nim w dół. Oczywiście. U, złoto. Złoto kiedy indziej. Myślałem, że to diaksy, a to żelazo. No ja mam tyle niepotrzebnych rzeczy. To mi jest niepotrzebne, to mi jest... To w ogóle po co ja to brałem? To też, to też, to też, to... Nie, chlebek sobie zostawię. Ciup, ciup, co, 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 co? Ej, co tam jest spawner? Halo? Nie wiem. Nie wiem. Dobra, trzeba żelazo wykopać. Ale dużo żelaza. No i ja zaś to wziąłem. Jaki ja jestem mądry. Ja tak, ja nie wiedziałem, że ja tak potrafię. Jaki ja... Co mnie bijesz? No, ile was tu jest?
Ciup. Was tu jest za dużo. Nie, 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 ja nie, nie, nie chcemy iść w górę. Na których jesteśmy w ogóle kordach? Dwa, dwadzieścia cztery. Hmm. Jak coś mnie jeszcze raz tak w plecy uderzy, to ja się chyba posikam ze strachu. Ja naprawdę teraz mówię, nie? Bo te zombie to jakaś paranoja. Dobra, teraz które kordy? piętnaście jeszcze. Dobra. Tak, wiem, głupie. Wzrasta H P? Ciup, jaka eksplozja. A pewnie nic nie będzie. Hm, skąd ja to wiedziałem? Hm. Tylko czemu na wersji jeden dziewiętnaście są takie duże rudy? Ja się pytam. <clears throat> Halo, policja. Wow. <clears throat> Dobra, jeszcze trzeba tutaj żelazo wykopać, żeby nikt tego nie miał. W sumie, kto ma to wziąć, jak tutaj <laughs> nikogo nie ma? Dobra, jeszcze jedno T N T nam zostało, to trzeba to tam dać. Dobra, i podpalamy. I coś wybuchnie? Wybu-, znaczy, no, na pewno wybuchnie, ale c-, I tyle z cave'a. Nie no, fajnie. Jest super. Ja się cieszę bardzo. Jest ekstra po prostu. Po prostu jest ekstra. Jak ja się cieszę, to, to, jest, to jest niesamowite. Dobra, i tyle by było z te-, mm, mm, terror. Dobra. I tyle by było z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i w następnym odcinku pójdzie, pójdziemy tak do cave'a, że no, pozbieram jak najwięcej umiem tego T N T. I mam nadzieję, że wam się filmik podoba. No i co? Widzimy się do ostatniego materiału. No i cześć!